Gdybym ja dostał pytanie, dlaczego miałbym wejść do BRteam, no to tak po chwili zastanowienia, tak 0,02 sekundy, przede wszystkim stwierdzam, że dlatego, że to jest miejsce, gdzie cała nasza wiedza jest skumulowana, ale też poukładana, skondensowana. Można ją wziąć z oszczędnością czasu, za tym pieniędzy, no bo przecież wszystko macie ładnie poukładane i nie musicie spędzać dziesiątek godzin czasu na YouTube. Oczywiście jak chcecie, to możecie.
Ja tu widzę najfajniejszą i najbardziej taką przydatną rzecz to to, że spotykacie się z nami co wtorek o godzinie 20 lub 21. Jakby ta pora się zmienia w zależności od tego, czy jest lato, czy jest zima. Tak czy inaczej, co wtorek spotykamy się z Wami na żywo i odpowiadamy na praktycznie 100% pytań, które nam zadajecie, ale też druga ważna rzecz. W trakcie spotkań wtorkowych z członkami BRteam rozdajemy darmowe konsultacje. Warto być właśnie na żywo w trakcie tej konsultacji, bo ostatnio rozdaliśmy 10 konsultacji, przedostatnio też rozdaliśmy 10 konsultacji. Konsultujemy tyle, ile jesteśmy w stanie poświęcić czasu i dajemy te konsultacje Wam za darmo.
A konsultacje działają naprawdę fajnie, przecież specjalnie stworzyliśmy, można powiedzieć, aplikację po to, żeby to działało sprawnie. Załączacie badania jednym kliknięciem, piszecie swoją historię kilka, kilkanaście zdań, my to otrzymujemy, konsultujemy, widzicie to na swoim koncie. Koniec, kropka, proste jak budowa cepa.
I ja to uważam, bo Ty mówisz, że wiedza. Okej, właściwie wiedzę wyrzuciliśmy i wyrzucamy regularnie za darmo na YouTubie, na Facebooku. Jakbyście się uparli, to przecież wszystko tam jest. Nie zmuszamy Was do wchodzenia do BRteam. Spokojnie możecie zmienić życie, będąc poza BRteam, ale te spotkania są naprawdę wartościowe, bo są to spotkania w gronie kameralnym. To nie są live'y na 2000 osób, gdzie tak naprawdę nie uda nam się odpowiedzieć na większość pytań i tak naprawdę nie macie takiej interakcji z nami. Tu spotykamy się tak naprawdę kameralnie, blisko i oprócz tego rzeczywiście, oprócz tych spotkań online, będziemy spotykać się też na żywo 4 razy do roku. Tak poza komóreczką.
I to jest ten dostęp do Braci Rodzeń. Dokładnie. No to są najważniejsze chyba rzeczy, ale nie, nie, nie. Kurs KETO z Braćmi Rodzeń ja będę powtarzał, bo my go zaniedbujemy. Kurs KETO z Braćmi Rodzeń jest za darmo dla wszystkich członków BRteam. Po kolei Was przeprowadzimy przez okres adaptacji, ograniczania węglowodanów, dbania o białko, dodawania tłuszczu, ale też przede wszystkim badań laboratoryjnych. To jest wybitne, wyjątkowe takie postępowanie na rynku polskim.
gdzie styl keto promują lekarze, dlatego też zwracamy uwagę, bo widzimy u naszych pacjentów, że bardzo często trzeba zrobić badania, bardzo często trzeba uzupełnić potas, sód, magnez, witaminę D, bo się zblokujesz za 2-3 tygodnie i później będziesz sfrustrowana, sfrustrowany, a po co? Nie chcemy podwyższać Ci kortyzolu, kortyzol obniżymy i podkręcimy
Wskakujcie, opisy macie pod tym filmem, klikajcie i decydujcie.
stan zdrowia.
Zapraszamy Was, będzie nam bardzo miło, zwłaszcza że to przecież nasze urodziny lub tuż po urodzinach, więc wcale się nie obrazimy, jeżeli w ten sposób będziecie chcieli złożyć nam życzenia, za co bardzo dziękujemy.
Tak.